Późnym wieczorem 19 marca 2013 roku w kopalni Rudna doszło do bardzo silnego wstrząsu o mocy blisko 5 stopni w skali Richtera na głębokości około kilometra pod ziemią. Na blisko 7 godzin uwięzionych pod ziemią zostało 19 górników. Oddział ratowniczy próbował dostać się do górników z różnych stron. Z uwięzionymi nie było kontaktu. Rodziny i bliscy całą noc czekali na jakiekolwiek informacje. Tym razem się udało i nad ranem wszyscy górnicy zostali uwolnieni spod ziemi.
Z jedną znaleźliśmy szczelinę, wyszliśmy, z drugiej strony dwa chodniki obok chłopaki przybierali maszynami. Gdzie się uda? No, udało się wejść tą dziurą, no i byli chłopacy, najważniejsze.
Czekaliśmy na pierwszą informację od tych ratowników, którzy się przecisnęli, czy idą na wyprostowanych nogach. Jak powiedzieli, że idą na wyprostowanych nogach, wiedzieliśmy, że na pewno będzie nieźle.
Wydobycie rudy miedzi odbywa się na głębokości około 1000 metrów. W kopalni większość elementów procesu produkcyjnego jest zautomatyzowana. Wszystko zaczyna się jednak od najbardziej niebezpiecznej pracy górników strzałowych.
Robotom strzałowym odpaleniu przodków towarzyszy podmuch, może wystąpić wstrząs prowokowany tymi robotami. Jest to najniebezpieczniejsze zjawisko.
Kiedy jest już przygotowany przodek, czekają go następujące zabiegi, by móc kontynuować dalsze górnicze prace.
Te przodki są wybrane po strzale, musi przyjechać tutaj kotwiarka, zabezpieczyć strop, zakotwić go. Tu widzimy element obudowy kotwowej, to są właśnie te blachy na stropie widoczne. Po zakotwieniu przodka pasa i komory wjeżdża wiertnica, będzie wierciła otwory strzałowe. Po odwierceniu otworów strzałowych przyjeżdża grupa, brygada strzałowych, którzy będą ładować te otwory strzałowe. Po załadowaniu na pierwszej zmianie, na drugiej zmianie strzelamy przodki. Na tym oddziale wykonujemy roboty strzałowe po zmianie drugiej, czyli około godziny 18.
Praca na przodku w złożu soli wygląda zdecydowanie inaczej. Tu wykorzystywane są od niedawna nowoczesne kombajny MB29, które są w stanie zrobić przodek o długości 50 metrów w około 4 dni.
Ten kombajn jest największym kombajnem, on ma dużą wydajność i praktycznie przy przekroju wyrobiska, który on wykonuje około powyżej 7 metrów szerokość i 5 metrów wysokość, to postęp przy takich przekroju wyrobiska jest około 25 metrów na dobę. No, czyli dość, dość duży postęp, czyli przybywa tego wyrobiska w szybkim tempie.
Każdego roku więc Zagłębie Miedziowe hucznie obchodzi górnicze święto, bo za tak ciężką pracę górnikom należy się chwila uwagi, ale i odpoczynku od codzienności.
Reklamacje i uwagi dotyczące funkcjonowania systemu gospodarki odpadami komunalnymi na terenie Gminy Miejskiej Lubin można zgłaszać pod wskazanymi numerami telefonów.
Kino Muza w Lubinie zaprasza na film Hobbit Pustkowie Smauga. Do wyboru trzy wersje: 3D z dubbingiem, 3D z napisami oraz 2D z napisami. Bilety już od 15 zł. Szczegóły na www.ckmuza.eu. 27 grudnia, 16 stycznia. Zapraszamy do Kina Muza w Lubinie.